Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Szelek, to jest kolejny odcinek na moim kanale i to jest odcinek z nowej serii na moim kanale. Jeszcze nie mam na niej nazwy za bardzo, ale będzie to seria coś niby poradnikowa, tyle majsterkowania będzie, no i jak już widzicie po tytule, dziś zrobimy sobie softboxa. Mam, mam nadzieję, że ta seria się wam spodoba, więc przechodząc y, od razu do sedna rzeczy, do początku, to to po kolei będzie nam potrzebny karton, jakaś kartka, żeby zrobić szablon, folia aluminiowa, yy, biała bibułka, kabel oczywiście z oprawką, yy, jakieś taśmy dwustronna jest zwykła, klej na gorąco, nożyczki i nożyk do tapet i jeszcze jakieś przyrządy geometryczne i ołówek. Dobra, yy, tutaj wam zaprezentuję softboxa, którego już zrobiłem jakiś czas temu. On jest mały, to jest taki mały softboxik, bym powiedział. I on jest sterowany za pomocą pilota, bo ma żarówkę ledową, którą można sterować. No i dzięki temu można zmieniać jego kolor, jak również jasność, jak świeci, ale dobra, dziś zrobimy trochę większego softboxa. Więc przejdziemy od razu do jego wykonania. Tam właśnie jeszcze w rogu, jak widzicie, świeci ten softbox, który przed chwilą zaprezentowałem, więc dobra. Bierzemy kartkę i wycinamy z niej trapez równoramienny. Następnie odrysowywujemy go na kartonie cztery razy i wycinamy. Gdy już wytniemy odpowiednie części, na każdy kawałek kartonu przyklejamy za pomocą taśmy dwustronnej folię aluminiową i odcinamy nadmiar materiału.
Tak się prezentuje sklejona siatka. Jeszcze trzeba wyciąć taki kwadrat i zrobić w nim dziurę na oprawkę. I teraz można to już złożyć i wszystko skleić i będzie już mniej więcej przypominało to softboxa. Następnie bierzemy nasz kabel i łączymy go z oprawką, a następnie wkręcamy do softboxa. Teraz teoretycznie nasz softbox jest już zrobiony, ale jeszcze trzeba dorobić. To nie jest obowiązkowy punkt, ale ja dorobię blendę, która sprawi, że nasze światło będzie bardziej miękkie. Za chwilę zobaczycie, o co chodzi. Więc do wykonania jej będziemy potrzebować jeszcze z kartonu kilka takich listewek, właśnie tej białej bibułki i o tym, o czym zapomniałem wspomnieć na początku, kilka patyczków do lodów i klej na gorąco. Z listewek składamy taki właśnie kwadrat, ale on no, nie jest wytrzymały, więc wzmacniamy go patyczkami i klejem na gorąco. Tak się prezentuje nasz wzmocniony kwadrat. Teraz wystarczy na niego przykleić tą właśnie białą bibułkę, która będzie blendą, no po prostu taką płachtą, która będzie zmiękczała światło. Tak wygląda zrobiona blenda i teraz wam zaprezentuję, jaka jest różnica między zwykłym softboxem a softboxem, który będzie tą blendę miał założoną. Więc teraz, jak widzicie, to jest moja ręka i zwróćcie uwagę na cień rzucany na ścianę. To jest cień rzucany na ścianę, no po prostu świeci softbox, jest cień, a tutaj jak już mam założoną blendę, ten cień jest rozmyty, nie jest tak bardzo widoczny. I taka jest właśnie różnica.
I tak właśnie prezentuje się zrobiony softbox. Jeżeli wam pomogłem, to możecie zostawić łapkę w górę lub udostępnić ten film. Trzymajcie się do kolejnych filmów z różnych serii, między innymi z tej serii. Do zobaczenia, cześć.